Czy wasz partner będzie chciał uratować wasz związek i czy będzie o to walczył, czy będzie chciał w to włożyć energię? Drodzy widzowie, witajcie. Dzisiaj sobie zrobimy czytanie z dwóch grup wyboru. <clears throat> Bardzo mnie to blokuje przy tym czytaniu. Kochani, jest to czytanie na prośbę jednej z moich klientek, więc je zrobię. Tutaj w tym czytaniu zobaczymy na energię. Czy czuję, że tutaj będzie bardzo mocno coś takiego dla osób, które są już w dłuższym związku, czy w takim poważniejszym związku, czy nawet w małżeństwie, gdzie wkradła się powiedzmy jakaś taka trzecia energia i jesteście na takim rozdrożu, to znaczy może nie tak bardzo osoby, które mnie oglądają, tylko ich partnerzy lub partnerki, czy odejść od tego związku, a może nawet wy sami, nie wiem, trudno powiedzieć, zobaczymy, co nam karty powiedzą. Gdzie jest taki duży dylemat odejść od tego związku, zacząć z kimś nowym, czy jednak zawalczyć o ten związek, bo nie był on taki zły, jakby na to nie popatrzeć, więc no i oczywiście licząc się z tym, co was łączy już przez tyle lat, czy przez dłuższy czas. Kochani, jak zauważyliście, w moich poprzednich filmikach, chyba ostatnich dwóch, obcinają mi się nagrania. Jest to spowodowane przez sprzęt, który już po prostu zaczął szwankować. Na ten moment mam inne zobowiązania rodzinne i jeszcze inne, które mi nie pozwalają na to, żeby ten sprzęt od razu wymienić, więc jeżeli dzisiaj coś przerwie, mam nadzieję, że nie, <clears throat> bardzo proszę, wybaczcie mi. Dlatego już naprzód tasowałam karty i zrobiłam grupy, żeby nie tracić czasu, bo czym krótsze filmy, oczywiście, tym większa szansa na to, że ten film nie zostanie urwany. Ale zobaczymy, jak to się tutaj w tym nagraniu potoczy, ponieważ dla mnie jest to bardzo stresujące, bo nie mogę dokończyć przekazu. W jednym z ostatnich filmów obcięło mi, powiedzmy, niecałą połowę filmu, także no nie jest to dobre. Kochani, dobrze, więc daję Wam grupa wyboru numer 1, grupa wyboru numer 2. Będę wdzięczna za wszystkie lajki, subskrypcje i komentarze. Kto wybiera grupę cesarzową i kto wybiera grupę Karta śmierci i transformacji. Tutaj jest karta cesarzowej, płodność i kobieta, która ogarnia wszystkie dziedziny życia. A tutaj jest zakończenie czegoś i transformacja. Wybierzcie, kochani, grupa numer 1, grupa numer 2 i przechodzimy do czytania. Przechodzimy do czytania dla grupy numer 1. Ja jestem troszeczkę w pośpiechu, bo tak jak mówiłam, no nie chcę, żeby mi tutaj obcięło przekazu. Już karty wylosowałam. Pierwsze karty nam odpowiedzą na pytanie, czy wasz partner będzie chciał zawalczyć o ten związek, czy będzie chciał ewentualnie zrezygnować z trójkąta lub romansu lub trzeciej energii, która się wkradła. Zobaczymy też, jakie są przeszkody, więc czy wasz partner będzie chciał zawalczyć o ten związek? Nie. Nie, tutaj jest, on tutaj chce całkowitej zmiany. Tutaj jest absolutnie chęć zerwania z przeszłością. Też zerwania z matką, ewentualnie swoich dzieci. Tutaj mi się bardzo mocno pokazuje związek taki rodzinny, gdzie jest rodzina, gdzie są dzieci, gdzie są duże zobowiązania. On ma nadzieję, że ta zmiana będzie korzystna i że po prostu oczyści swoją przeszłość, jakkolwiek może to nie negatywnie brzmieć w waszą stronę, tych, którzy mnie oglądają. I tutaj on ma nadzieję na kompletne wyzwolenie się i odnowę. Ale w połączeniu tych dwóch kart razem, bo zaraz też dopytamy w tej karcie, która już jest wylosowana, jaka jest możliwa przeszkoda. I tutaj jest druga taka opcja, że jego nowa partnerka już jest w ciąży z nim. Także tutaj, znaczy ostrożnie, ja powtórzę to raz kolejny, nie dopasowujcie na siłę czytań. Jeżeli chcecie się upewnić na 100%, to bardzo Was zapraszam na czytania prywatne. W opisie kanału znajdziecie moje dane, żeby sobie tutaj nie zrobić kukuk. Bardzo Was proszę, postępujcie rozsądnie z tym, co słyszycie, z moimi przekazami. Dobra, lecimy dalej, żeby mi tutaj nie obcięło filmiku. Jakie są przeszkody? Dlaczego on nie chce walczyć o ten związek? Tutaj mi się bardzo mocno pokazuje taka stabilizacja. On tutaj znalazł kobietę, która mu zapewni taki bardzo stabilny byt. On tutaj ma partnerkę, która jest majętna, która... On odchodzi do osoby, która dobrze zarządza filmami. Nie wiem, dlaczego ja powiedziałam filmami. Dobrze zarządza finansami. Może dla niektórych to będzie filmami, ja nie wiem, o co tutaj chodzi.
I tutaj on tutaj widzi taką stabilizację przyszłościową bez zmartwień. Zobaczmy na ten moment, jaka jest energetyka między wami. Ja tutaj najpierw sama odkryję kartę, żeby tutaj nie było nic nagiego. Tutaj jest zakończenie jakiejś wierności, zakończenie wierności, więc zobaczymy, jaka jest energetyka na ten moment waszego partnera, o którego pytacie, czy byłego partnera. No proszę, jak tutaj się karty zgadzają. On tutaj myśli o kasie. On tutaj ma na horyzoncie pieniądze. On po prostu znalazł kobietę, która jest bardzo zamożna, która mu zapewni jakiś byt finansowy. I on tutaj, karta potwierdza, że on znalazł sposób, jak się wzbogacić. I to jest właśnie przez tą nową partnerkę, więc on nie będzie walczył o ten związek. Absolutnie nie. I tutaj mi się pokazuje w tej karcie też ogromna płodność. Mi się wydaje, ja się zastanawiam, czy oni ze sobą nie zaczną nowej rodziny, która jest też oparta na poszerzeniu tej rodziny, jeżeli chodzi o potomstwo, więc tutaj, no tutaj nie ma żadnej chęci o walkę. Karta rada dla tej grupy. Karta rada jest taka, żeby tutaj znaleźć równowagę, skupić się na swoich możliwościach kariery, która Was dobrze wynagrodzi. Ja tutaj w tym kontekście widzę też coś takiego, że macie możliwość, żeby tutaj zawalczyć o jakieś alimenty lub odszkodowanie, żeby móc dalej iść bez tego partnera. I tutaj przy tych jego nowych perspektywach będziecie mieli możliwość chyba, on będzie tutaj chyba gotowy na to, żeby was wynagrodzić jakoś finansowo, przez to, że sam tutaj będzie miał taką możliwość, żeby wam skompensować jakoś finansowo te straty. Oczywiście, no, jeżeli chodzi o utratę partnera, to no, tego się nie da skompensować finansowo, no ale powiedzmy, jeżeli macie dzieci i rodzinę, to jak zostaniecie sami, no to wiadomo, że ta kompensacja w pewnym sensie wam troszeczkę ułatwi to życie, tak? Więc to jest taka trudna sytuacja, ale tutaj nie liczcie dla grupy numer 1 na to, że partner wam cokolwiek, że on coś będzie robił, żeby o was zawalczyć, żeby ten związek ratować, bo tutaj jest nowa droga z kobietą bardzo zamożną. Kochani, bardzo wam dziękuję za grupę numer 1. Ja to odsuwam, bo nie chciałabym, żeby mi filmik obcięło.
Przechodzimy do grupy numer 2. Dla tych, którzy wybrali kartę transformacji śmierci nowego początku, czy wasz partner będzie chciał zawalczyć o was i o ten związek? Tutaj jest, pokazuje mi się taka niepewność. Niepewność. Tutaj są jakieś takie zmiany, gdzie wasz partner nie wie, jak rozwiązać pewne kwestie. Tutaj jest taka żonglerka, jest brak równowagi w organizacji, złe decyzje finansowe. Tutaj jest takie dokuczanie sobie nawzajem i oszustwo. No, popatrzmy, co jest na przeszkodzie, żeby on zawalczył o ten związek. Na przeszkodzie pokazuje mi się tutaj coś takiego, on ma poczucie, on chce coś zmienić, dlatego że ma poczucie, że nie może przy was zdobyć, nie może się rozwijać, nie może... On oczekuje jakichś takich konkretnych efektów pod względem kariery i finansowych też. Nie pokazują mi się tutaj na razie uczucia, ale zobaczymy, co dalej karty powiedzą. I tutaj jakby to powiedzieć, tutaj jest taka niepewność dotycząca tego, czy wy w ogóle razem możecie coś stworzyć. Tutaj jest pod każdym względem taki znak zapytania i dlatego przypuszczam, że nieprzypadkowo wylosowałam tą kartę. On tutaj jakby widział tylko możliwość zakończenia czegoś, bo próby, które tutaj były, żeby razem coś tworzyć, po prostu nie wychodzą. A on tutaj jest też tak skupiony na powiedzmy jakiejś takiej karierze, zdobywaniu zaszczytów pod względem finansowym, chce też taką niezależność finansową. Tutaj jest też bardzo mocno taka energia, gdzie on ma poczucie, że w tym związku po prostu traci finanse, a nie, że się wzbogaca. On tutaj ma takie wrażenie, że przy tym związku to on po prostu zawsze będzie stratny pod każdym względem. I to mu blokuje możliwość, żeby Żeby się tutaj móc jakoś sprawdzić pod względem finansowym. No bardzo mocno mi się te finanse tutaj zaznaczają, ale ja tutaj, tak jak mówię, nie widzę na razie karty uczuć, więc zobaczymy, co dalej karty mówią, żeby nie przedłużać czytania, żeby mi tutaj nic nie obcięło. Popatrzmy, jaka jest na ten moment energia między wami, co myśmy tutaj wylosowali. Tutaj jedna osoba się bardzo broni przed drugą, szczególnie pod względem fizycznym i to jest też problemem, że między wami nie ma zdrowej, no muszę tą kartę niestety troszeczkę przykryć, fizyczności tutaj już nie ma wymiany takich uczuć między partnerami pod względem fizycznym, co nie pozwala wam i jemu zaangażowania między wami. To jest tutaj też, ta karta też potwierdza to, że tutaj nie ma możliwości połączenia się emocjonalnego, ponieważ już razem ze sobą nie współżyjecie. Ja tego mówię tak, jak jest, tak? I to, co ja tutaj powiedziałam, to nie jest to, co ja o tym sądzę, tylko to jest to, jak on to odczuwa, tak? Żeby tu nie było nieporozumienia. Ja nie oceniam sytuacji, ja mówię dlaczego, co jest przeszkodą, żeby on o ten związek nie walczył. I tutaj się pokazują dwie rzeczy. Po pierwsze, tutaj jest niemożliwość według niego rozwinięcia się. Po drugie, nie ma między wami ciepłych nocek, tak to nazwijmy. Jaka jest jego energia? No on tutaj myśli o jakimś takim wzniesieniu się, on by tutaj chciał budować coś takiego bardzo stałego, stabilnego we dwoje. I coś, co da, tutaj te dwie karty się też pokrywają bardzo, też coś, co da bogactwo i dobre wyniki. I to ma być oparte na takiej głębokiej wierze, duchowości. To ma mieć taką głębię, to ma być coś, co jest oparte na jakiejś takiej tradycji. No, on tutaj szuka czegoś takiego mocniejszego. Ja nie mówię, że u was tego nie ma, nie zrozumcie mnie źle, ale no, tu jest taka sytuacja, gdzie on odczuwa, że między wami jest to niemożliwe. I karta rada dla grupy numer 2.
Tutaj jest powiedziane, że tutaj coś kompletnie się wyrwało z balansu. Tutaj jest pod każdym względem brak równowagi. I tutaj wręcz osoby, które są tutaj w tej grupie numer 2, wręcz cierpią nad tym zdrowotnie przez przeciążenie tutaj w tej sytuacji. Tutaj funkcjonowanie w tej relacji jest tak obciążające, że tutaj dlatego się dąży tutaj do tej karty śmierci, zakończenia transformacji, dlatego że ten ciężar na ten moment jest za duży. I tutaj wręcz osoby, które mnie oglądają, albo ich partner oczekuje, że ta druga osoba lub że dostaną pomoc z zewnątrz, bo ta osoba już jest po prostu, i tutaj jeszcze jest szukanie takiej zewnętrznej pomocy, jakoś może terapeuty czy coś takiego, nie? Żeby po prostu przetrwać to. I tutaj jest ogromna chęć zmienienia czegoś całkiem, uwolnienia się, żeby zacząć na nowo. Także tak to wyszło, kochani. Ja Wam bardzo dziękuję za to czytanie. Ja kończę, żeby filmik w całości się mógł pokazać. Będę Wam bardzo wdzięczna za subskrypcję, jeżeli oczywiście za lajki i komentarze też, jeżeli regularnie wchodzicie na mój kanał. Jeżeli potrzebujecie mojej rady, zapraszam do czytań prywatnych. Moje dane znajdziecie w opisie kanału. I do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa!